Mm. Gramy nadal. Na pewno wbijemy czterdziestą piątą rangę, więc gramy. I ogólnie się dowiedziałem, że live można zrobić jak się ma pięćdziesiąt subskrybentów. A ja mam trzydzieści dwa. Więc proszę, dobijcie pięćdziesiąt. Bym zrobił live, sobie jak to układam, ale po prostu nie mam pięćdziesięciu subskrybentów. Dobra, y, tu jest Pam. Nie, tam jest ta Pam. Stąd Pam to jest. Znam już skin trochę. Na, na oko to chyba pamiętam. Dobra, musimy teraz Dobra, więc tak. Musimy na razie tu postać trochę. To zaraz wjedziemy na nich ultem. Ten co? Suby, o nie. O nie. Nie. Bijemy się. Bijemy się. Co jest? Chciałem tak streamować. Yy, yy, trzecie miejsce i ten Frank w ogóle wygrał. Ale dobra. Dobra. No, będzie łatwo całkiem.
Dobra, a więc tak. E, Pulu ma ślizgawkę. Dobra, już nie ma. Sześciu zadymiarzy to jeszcze nie mam na to. Trochę mi laguje, nie wiem dlaczego. Trochę... Nie wiem. Ten Mortis jest tutaj w krzaku schowany. Ale dobra. Zaraz na niego wejdziemy. No co tu się dzieje? Prawie. Jest! Jest. To fajnie teraz. Już prawie. Już prawie. Eee. Jakby to dodawajcie mi do znajomych. Trąbka, trąbka, trąbka. Dobra, nie. Nie teraz. Bo już się zaczęła runda. Runda. Nie, nic nie mam do zrobienia. To ja powinienem dać dislike'a w sumie. No nie, i teraz drugie miejsce muszę mieć. Dobra, to może pogramy sobie w duo.
Mm. Mm. A która jest w ogóle minuta nagrania? Dobra. Tego Dynamike'a można razem pokonać super. Ja w tym nie brałem udziału. Mnie tutaj nie było. Ja... Ja może jestem teraz niewidzialny. Może nikt mnie nie widzi. Bo mnie tutaj nie było w ogóle, ja nawet się w tej grze pojawiłem. O, co tu się stanęło? To jest pięć drużyn! Wiedziałem, że to ktoś jest. To było chyba oczywiste. No. Dobra, nie. Musimy tutaj coś zrobić. Bo jak przegram, a jest już tyle strefa. A jeszcze nikt się nie pokonał w ogóle. No rzuć ultem, Tara. Tu ktoś jest. Uuu. Dobra. Ui, ui. Ui, ui. Bej. Dobra, mnie. Ile one mają H P w ogóle? Dobra, trzy drużyny. Jedna drużyna jeszcze. Jeszcze jedna drużyna i już wygrana runda. Musimy to ugrać jeszcze. Nie. Zero.
Po wizycie u podopiecznych Marzena jest wstrząśnięta.
Ile jeszcze jest czasu?
Wraca do domu samochodem i wciąż
Co? Tylko sześć minut?
Let's do this!
Dobra. E, o, Piperkę mam w teamie, to nawet fajnie jakby. Dobra.
No nie, serce są najgorsze. Miła. No nie. Lepsi chyba wy jesteście od tej Piperki. Naprawdę. Nie, że jesteście słabi, ale już na pewno jesteście o wiele lepsi od tej Piperki, no.
W czwartek o dwudziestej w siódemce.
Dobra, nie wiem. Będzie trochę ciężko. Ja po prostu może kampię w krzaku, nikt się o mnie nie dowie. Sam pokampię może. Idź, Sandy, no, no, no idź. Dobra, nie wiem. A więc tak, ile, no nie, mamy cztery minuty. Jak coś, to po prostu wytnę. I zrobię jeszcze ciąg dalszy. Dobra, nie wiem. Nadal jest pięć teamów. Dobra, nie kończymy nagranie. Nie, ja, ja tego teraz nie wbiję. Kończymy nagranie, bo to jest jakieś niemożliwe do zrobienia. Dobra, papa.